Bóg_szuka_zaczepki w nowych miejscach. Zaczepki zmieniają perspektywę patrzenia na rzeczywistość. Bóg_szuka_zaczepki tam, gdzie żyjesz na co dzień.
Muszę ten.
Odmierzasz czy co?
Nie. To ja taki kanał na YouTubie prowadzę. Codziennie robię zaczepkę. Bóg szuka zaczepki.
Pan Bóg szuka zaczepki w każdym miejscu i w każdym czasie. Pamiętaj o tym i daj się zaczepić.